Siemanko, z tej strony bajki filmy gry.pl. Przed chwilą był live. Nic nie gadałem, bo totalnie nie mogę odpalić kamery, bo ja mam w laptopie wbudowaną kamerę, ale to chyba nawet nie działa. Muszę sobie kupić kamerę. Później niechcąco wyszłem i totalnie nie było mnie słychać. A było, że nadawanie na żywo mam. Nie mogłem załączyć w ogóle nic. Więc przepraszam Was za tego testowego live'a, ale tak jak powtarzam, to był testowy live, żeby tak sprawdzić. Następny live pojawi się z kamerką i już powinno wszyściutko, pięknie działać. Do 3 razy sztuka, co nie? Dobra, no to ja kończę tego live'a, subskrybuj live'a, odcinek i do następnego. Cześć, czołem. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pa!